Pokażę Wam, jak wygląda akcja. Gdzie to się tu? Kurde, otwieram bramę. Teraz wsiadam do auta, tam daleko wyjeżdża białe auto. Na moim nagraniu to jest to idealnie widać. Pokażę jeszcze raz. Widać? Bo jak ja wsiadam i ruszam, to on z zakrętu wyjeżdża. To jest tak zawsze, jak bramę otwieram. Teraz jak przyjeżdżam. To jest jakieś białe auto. Teraz przyjeżdżam, tu będę skręcał, muszę zatrzymać. Nie wiem, czy będzie widać, on już jest tutaj. Ja zaraz może czymś pokażę. Wezmę długo. Tutaj jest białe auto, bo tam jest droga, a za nim jest tu gdzieś w tym miejscu czerwone. Ja to może włączę. To jest takie, nie wiem, osobowe, czy już nie pamiętam, czy takie trochę większe jak osobowe. A za nim osobowe czerwone jechało. Bo to jest centralnie, jak ja skręcałem po tym łuku, to on już tak, żeby go nie nagrać, bo jak... I dlatego tu jest, ja jestem, jak widać, tu jeszcze nie na szosie, tylko... Ale kamera to zdążyła złapać. Także, a to jest centralnie, jak się u mnie wchodzi, to także jak ktoś, wszyscy są pod kamerami, bo czy tam jak ktoś wchodził, no to jak wyjeżdżałem, no to co nie widział osobowego auta, jak białe, jak wyjeżdżam, przyjeżdżam, to samo. Wszystko jest pod kamerami, dosłownie stoją i obserwują. Bo nie da się, jak ktoś chodzi po podwórku, oko przymknąć. No nie. Do tego, żeby se ta męska dziwka, czy ta, co jak wyjeżdżałem, to do tego kurewkom służą kamery, bo woźny burdel się reklamuje, widać. Tak funkcjonują jebane cweluchy. Kamery, GPS-y i męskie dziwki w akcji.